Dobry wieczór, dobry wieczór. Dzisiaj mam dla Was przesłanie od Matki Ziemi. Jest to przesłanie, które napisałam dzisiaj, czternastego lutego. Ważna data. Ważna. Przesłanie jest naprawdę przepiękne. Będę je czytała dla Was bardzo powoli, dlatego że czuję, że, że to jest ważne, żeby to było powoli. Tak jakby każda linijka była mega istotna. I ja je, ja je dzisiaj pisałam w taki sposób, właśnie taki linijka za linijką, bo wiedziałam, że, że to, że, że, że powinniśmy się zatrzymać po, po, po każdej linijce jest naprawdę ważne dla nas samych. Także zaczynamy. Przesłanie od Matki Ziemi. Nie marnujcie już czasu na bolączki swych istnień. Twórzcie siebie od nowa, od najmniejszego kamyczka. Uwierzcie w to, że naprawdę istniejecie. W świecie, gdzie nic nie jest pewne, jedynie życie. Uwierzcie w siebie, choć to trudne czasem. Czasem jak piołun gorzkie i przekraczające wyobrażenia wasze. Nie marnujcie ani dnia, ani godziny. To wszystko wasze. Oddając siebie, wyrzucasz te cząstki chwały, które niczym iskry gwiezdne, które tutaj przecież cię zawołały i utuliły. Nie żegnaj się z nikim na wieczność jakąś, jakby świat miał nie istnieć. To pociąg ku lepszemu światu. Taki moment z momentów wielu. Liczba ich nieskończona przecież. Nie wiadoma nawet. Po co ci więc te odpowiedzi? Po co więc te pytania? Otwórz swe serca, swe serce na nowe i stare. Nowe, by zaistniało, stare, by pamiętało. Nie jesteś niczym, jak często mówisz, jak o sobie myślisz. Czy to stworzenie mogłoby się więc dokonać? Po co byś zaistniał, gdybyś niczym miał być? To samoistnie się wyklucza, nie łączy się wcale.
Czy jam ci mała podpora? Ta, po której stąpasz? Czy ja ci nie wystarczę? Byś żył, byś królował? Połącz już swój oręż z sercem ziemi swojej. Tyś siła i moc, a wiara cię wspomoże. Byś poczuł, co znaczysz na ziemi tej, po której stąpasz. Byś czas tutaj, tobie powierzony, uważniej oglądał. Byś nie znikał z oczu sobie. Byś nie był dla siebie jak Fata Morgana, raczej jak oręż i chwała, jak dziecko swych ojców, co z matką wespół z tobą chcą podążać. Nie czujesz tego? Żeś na właściwym miejscu? Przy moim stoisz boku? Nie dla chwały pustej, czy musztry jakiejś, lecz w pełnym porozumieniu. Ku większemu celowi, by świat stwarzać takim, jakim chcesz go oglądać. By wszystko istniało ku człowieka chwale. Nie ku modzie podążając, lecz by odkryć swe twarze, rozmaite przecież. To niech was prowadzi, nie pusta kieszeń. Rozkoszujcie się światem, takim, jakim w tej chwili pozostaje. To urokliwe miejsce, świątynia nieba. I niczego nie żąda to miejsce. Bardziej prosi o uwagę, by być w waszych oczach, oczach. Poczuć je czasem, poczuć jego ciepło, jak mamine ramiona. Otworzyć swe serce, uczciwie spoglądać. Jestem tu, więc jestem. Oto cała historia. Istnienie nie rozchodzi się na boki. Nie kurczy, nie marnieje. Jest po prostu, by prowadzić ciebie i ciebie. I szturmem niczego zdobywać nie chce. Tyś jasnością jest przecież, bezbrzeżnym światłem, uwarunkowaniem ziemi, jej wielkością i jej odkryciem. Utul się więc, <clears throat> dziecię, w moim jasnym cieple. O sobie wciąż pamiętaj. Jesteś tu, gdzie jesteś. Dziękuję.